Cieszmy się tym, naprawdę cieszmy się, tak jak się nie potrafimy cieszyć na co dzień z rzeczy drobnych, a tym bardziej z ważnych, czy bardzo dużych, a te takie są, także jest to ogromny sukces i ogromne zwycięstwo nas wszystkich.
Właśnie został rozstrzygnięty Narodowy Konkurs Ekologiczny pod patronatem Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, w którym to Miejskie Wodociągi w Bydgoszczy zostały laureatem w kategorii Firma przyjazna środowisku i promotor ekologii.
Jest to docenienie naszych wysiłków dwunastoletnich działań inwestycyjnych, których celem było zapewnienie jakości wody, czystego środowiska zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców, zgodnie z przepisami. Jest to bardzo ważne, obiektywne ocenienie tych naszych działań. Przypomnijmy, na czym one polegały. Przede wszystkim główne zadanie polegało na likwidacji, odcięciu, zamknięciu wylotów ścieków do rzeki Brdy i Wisły, bo tylko dwadzieścia pięć procent ścieków było wtedy oczyszczanych, reszta płynęła nieoczyszczona do rzeki. Osiągnęliśmy ten cel, wszystkie ścieki są zebrane.
Łącznie zamknięto dwadzieścia sześć wylotów. Teraz dzięki wybudowanym przepompowniom nieczystości te trafiają bezpośrednio na oczyszczalnię ścieków w Fordonie, której przepustowość po modernizacji obiektu zwiększyła się z dwudziestu sześciu do czterdziestu jeden tysięcy ton na dobę.
Oczyszczalnia w Fordonie jest, spełnia wszystkie wymagania norm unijnych, ale bardzo ważne jest to, że również niebezpieczne osady ściekowe są utylizowane drogą termiczną w sposób bezpieczny dla środowiska. Zamykamy niejako cykl obiegu zanieczyszczeń w przyrodzie, także one już nie wrócą do nas, nie zanieczyszczą nam środowiska naturalnego. Jest to bardzo ważne.
Kapituła konkursu doceniła także bagrowanie, czyli oczyszczenie dwunastu kilometrów dna rzeki Brdy i pięciu kilometrów dna kanału Bydgoskiego. W ten sposób usunięto ponad sto tysięcy metrów sześciennych zanieczyszczeń. Doceniła także odnowienie terenów po starej oczyszczalni ścieków zanieczyszczonych metalami ciężkimi i pestycydami.
Oczyściliśmy ten teren, są to tereny inwestycyjne miasta, sto trzydzieści hektarów nowych terenów. Również oczyściliśmy starorzecze rzeki Wisły w Fordonie.
Ponad kilometrowa ścieżka ekologiczna Łoskoń na terenie oczyszczonego starorzecza Wisły to między innymi szałas edukacyjny, dwie platformy obserwacyjne, tablice informacyjne i mostki.
Również na stacji Czyżkówko, na ujęciu filtracyjnym stworzyliśmy, wybudowaliśmy ścieżkę edukacji ekologicznej, gdzie młodzi ludzie, ale również mieszkańcy Bydgoszczy mogą dowiedzieć się, na czym polega czyste środowisko, na czym polega obieg wody w przyrodzie, jak czasami krążą zanieczyszczenia, jak one są niebezpieczne, jakie wywołują efekty. Warto było, bo wykorzystaliśmy czas, kiedy dostępne były granty z Unii Europejskiej i to, co zrealizowaliśmy, zrealizowaliśmy za połowę ceny.
dwanaście lat temu Bydgoszcz jako jedno z pierwszych miast w Polsce rozpoczęła porządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w ramach programów Bydgoski System Wodny i Kanalizacyjny oraz Bydgoski System Wodny i Kanalizacyjny dwa. Całość kosztowała miliard dwieście milionów złotych, z czego Unia Europejska dofinansowała blisko połowę.
Nie jest to jedyna nagroda w tym konkursie. Bydgoskie Wodociągi, Bydgoszczanie otrzymali również laur w konkursie edukacji ekologicznej.
Wieża ciśnień i zabytkowa hala pomp tworzą ścieżkę edukacji ekologicznej, której zwieńczeniem jest pierwsze w Polsce Muzeum Wodociągów. Tu odbywają się zielone lekcje nie tylko z przyrody, ale i z historii, fizyki czy chemii. Ścieżka powstała w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
Pomni tych negatywnych doświadczeń z przeszłości, kiedy środowisko nie było szanowane, kiedy żeśmy korzystali z niego w sposób rabunkowy, przygotowaliśmy miejsce, gdzie mówimy o tym, jak ważne jest środowisko naturalne, jak ważna jest dbałość o jakość wody. W tych obiektach prowadzimy taką edukację ekologiczną, szczególnie dla mieszkańców, dla dzieci, dla młodzieży, tych, którzy kształtowali środowisko naturalne. Mamy gwarancję w tym momencie, że nie dojdzie do podobnego stanu, jaki był w przeszłości, już o nim zapomnieliśmy, kiedy do rzeki Brdy strach było się zbliżyć, a wypicie szklanki wody z kranu było bardzo ryzykowne. Całokształt tych naszych działań, właśnie kompleksowość została przez kapitułę konkursu doceniona. Jest to szczególnie ważne, bo Komisja Europejska miała również podobne spojrzenie. Komisja Europejska zatwierdziła dwa projekty dla Bydgoszczy, dla Bydgoszczan. Dała nam ogromne pieniądze, podkreśliła jeden bardzo ważny argument: kompleksowość ujęcia programu inwestycyjnego i jego trwałość w czasie i korzyści dla mieszkańców Bydgoszczy. Te trzy elementy były podstawą akceptacji tego ogromnego programu, który Komisja Europejska sfinansowała. Oczywiście koszty ponosimy, ale jakość kosztuje. Proszę Państwa, bez tych kosztów nie byłoby tych efektów, tych trwałych efektów, które są naszą korzyścią nie tylko dlatego, że możemy się tym pochwalić. To są korzyści bezpośrednio odczuwalne przez nas, bo czyste środowisko to jest zdrowie i to jest warte, powiem, każdej ceny. A tak naprawdę ta cena przy obiektywnym porównaniu z poziomem usług w innych miastach w Polsce jest to typowa cena. Ale w, zwłaszcza w sytuacji, kiedy my mamy już zakończone inwestycje, a inni dopiero są na początku albo dopiero rozpoczynają, ta bydgoska cena będzie coraz niższa na tle kraju i jestem przekonany, jestem przekonany, że bydgoszczanie Docenią to i uznają, że ta cena jest warta efektów i jakości, którą uzyskaliśmy.
Jakość tej wody bydgoszczanie mogą sprawdzać na co dzień, na przykład pijąc ją ze zdrojów ulicznych. Są bezdotykowe, zatem gwarantują pełną higienę podczas picia wody. Zdroje te mają ułatwić bydgoszczanom życie podczas upałów. Trzy pierwsze z nich zamontowane zostały na Placu Wolności, na Starym Rynku oraz na Wyspie Młyńskiej. Ostatnio dwa kolejne pojawiły się na ulicy Długiej. Tak więc woda bydgoska jest czysta i bezpieczna dla zdrowia i można ją pić bezpośrednio nie tylko z kranów, ale i ze zdrojów ulicznych. Zachęcają miejscowe wodociągi.